Witam Was, moi wirtualni podróżnicy. Witam Was z mojego tarasu, e, oczywiście z Tiruvannamalai. Mm. Tu, co widzimy przed sobą e, na mojej mandali kolam, e, tu jest mm, komplet mm, moich przedmiotów, które sobie z czasem kupowałam tutaj, e, z prawdziwej gliny. Obiecałam mojej przyjaciółce z Wejherowa, że jej pokażę, a więc przy okazji zrobiłam dla Was filmek. Także, a pozdrawiam, pozdrawiam Aśkę. Może zacznę od klasycznej, słuchajcie, od klasycznej kuchni tamilskiej. Właśnie to jest baza. Po prostu taka kuchnia będzie działała zawsze. Tutaj wkładamy oczywiście drewienko, podpałkę i, i gotujemy. Na wsiach jeszcze do tej pory jest u-, używana taka kuchnia, albo trochę większe i, i podwójne e, bliźniaki. E, co, co jeszcze Wam pokażę? O, garnek. To jest garnek, który ja też używam i bardzo lubię. Bardzo prosty garnek. To, tu następny garnuszek. E, tu łyżka mm, ze Sri Lanki od mojej koleżanki Agaty. Pozdrawiam Agatę. E, a tu słuchajcie, wspaniały garnek. Uwielbiam go. I już działa no, parę dobrych lat, chyba z cztery lata. E, jedzenie gotowane w takim garnku jest bardzo zdrowe i bardzo smaczne. Garnki są tanie, ekologiczne, rewelacyjne, uważam. E, mam też takie kubki, widać? O, dwa kubeczki. Patrzcie, jakie to jest proste, współczesne, a przy okazji klasyczne. E, mało komu Indie chyba się kojarzą z taką, z taką rootsową, z taką korzenną prostotą. No, tu mamy, o, widać, tu mamy, słuchajcie, lampkę oliwną z prześwitami. Bardzo dobra na wiatr. No, a tu mamy takie najprostsze lampki oliwne.
E, czy maślane nawet. A tutaj już innowacja dla ludzi z zachodu. Świeczka w lampce oliwnej. A tutaj, słuchajcie, dzbany. W takiej kadzi ja trzymam, w bardzo podobnej trzymam wodę, ponieważ woda w, w glinianych naczyniach jest bardzo zdrowa i wręcz aseptyczna. No, ten jest bardziej ozdobny, ponieważ trochę mi przepuszczał wodę. Ten natomiast jest bardzo dobry, sprawdzony, ucho się urwało, ale strasznie mi przypomina polskie klimaty. No po prostu starosłowiaństwo, tak jak, tak jak takie o dzbanuszki jednorazowe, które mm, nabyłam e, w pociągu z Tamil Nadu. E, jeden był z jogurtem, drugi był e, z kefirem, <laughs> także zupełnie jak prasłowiańskie y, wsiowe y, formy. No, tam jeszcze jest fajna butelka. Mam nadzieję, że widać. Czekajcie, widać? O, słuchajcie, chyba będzie burza. Widzicie, co się dzieje? Zaraz będę stąd uciekała. O, patrzcie, jaka fajna butelka. Też można w niej przechowywać do, wodę do, do picia. Tutaj akurat y, sobie puszczają korzenie patyczaki. No, tam z dala widzicie, y, y, stoi do, donica z gliny. Tu jeszcze mogę się pochwalić y, wspaniałym krzesełkiem ratanowym y, do medytacji, taki o składany z, z paroma wariantami. Także no, ratan to też tutaj jest dosyć popularny. No, może na razie tyle tych y, lokalnych cudeniek. Myślę, że za jakiś czas wprowadzę Was do swojej kuchni i pokażę właśnie, jak się robi um, tutejszy smakołyk. Ale to już następnym razem. Um, namaste, vanakkam, cześć.